Będzie wyglądał, jakbym był jakimś nerdem, kurwa. Komiksy, dlaczego komiksy? Od najmniejszych lat fascynowała mnie y, amerykańska popkultura, klimat superbohaterów, wszystkie kreskówki z tym związane. Potem, kiedy przyszedł czas T M Semika w Polsce, no to się za kurdupla czytało wszystko. Żebyś tam zooma teraz robił. Moim ulubionym su- superbohaterem z komiksu jest akurat y, bohater, którego tutaj nie widzimy. Jest nim bezapelacyjnie Człowiek Nietoperz, bardziej znany jako Bruce Wayne, Batman. Jak najmniej takich komiksów z Batmanem. Generalnie najbardziej lubię komiksy Gartha Ennisa. Ennis jest najlepszy wtedy, kiedy nie, mu-, nie, nie musi być ograniczony jakimiś ramami, które ktoś kiedyś stworzył, tylko wszy-, wszystko rodzi się w jego głowie. Wulgarny, brutalny, po prostu kawał porządnego komiksu. Ciężko powiedzieć, e, sylwetka którego bohatera jest taka na, najbliżej odpowiadająca moim wymaganiom. Absolutnie nie biorę pod uwagę tutaj postaci Supermana, który jest tak super i tak idealny, że przez to jest aż śmieszny. Na pewno moja pasja komiksami nie miała żadnego wpływu na to, że od kilku lat uczęszczam na siłownię, by regularnie trenować. Są to dwie osobne pasje, które staram się uskuteczniać. Może w jakimś tam stopniu te idealne sylwetki superbohaterów pobudzają wyobraźnię człowieka, by zbliżyć się do nich, ale nie u mnie. Komiksy swoją drogą, siłownia swoją drogą.